Dzień dobry, jest poranny wtorek, Katowice. Idę na miasto. Codziennie tutaj chodzę, ponieważ mam tutaj coś do załatwienia. I w tych śmietniczkach, a dokładniej w środku, w szkle, takie cuda. Ręcznie malowane, zaszklone, sygnowane. Piękne obrazki, akwarele. No niesamowity łup. Cieszę się jak zwykle, jak mała dziewczynka. Pozdrawiam Was serdecznie. Dzisiaj jest naprawdę dobry dzień, kochani. Patrzcie, jakie cudo znalazłam. Lampka. Troszkę jak naftówka wygląda. Cała szklana, porcelanowa. Śliczna. Pewnie sprawna. A jak nie, to Andrzejek mi ją naprawi. Super. W pojemniku na papier, bloki za spodkiem, leżą książki. Widać, że dość stare. Zaraz tutaj je wyłowię, sprawdzę, co jest. To czarne wyglądało ciekawie, ale to jest słownik wyrazów obcych w bardzo kiepskim stanie. A reszta zobaczymy. I tak, wytargałam. Książki są głównie od lat pięćdziesiątych do osiemdziesiątych. Głównie poradniki, trochę mody z wykrojami, dużo książek kucharskich, trochę historii, konstytucja, trochę zdrowotnych, jak się odżywiać w chorobach wątroby, przewodu pokarmowego, mleko, przepisy naszych mam. Skarbnica wiedzy, której już nikt nie korzysta, bo wszyscy mamy internet. I tak, moi drodzy, jestem przy garażu. Targam te moje cudowne znalezisko na moim cudownym wózeczku. Nie wzięłam kluczu od garażu, ale zaraz przyjdzie Andrzejek i mi otworzy. No, z tej lampki jestem mega zadowolona, bardzo mi się podoba. No dzisiaj cudowny dzień. No, rano trzy obrazki akwarele. Kraków, Barbakan, Brama Floriańska i Wawel. Akwarela podpisana Małżyński, Małczyński, miał, jakieś, nie umiem doczytać. Po południu krzesło szczebelkowe typu Windsor ze ścianym siedziskiem dodatkowo, mało kiedy się takie spotyka, i ze środkowym szczebelkiem takim ornamentowanym, że tak powiem. Takie trochę serduszko, zresztą zobaczycie, albo żeście już widzieli, bo nie wiem, czy ten filmik, który teraz nagrywam, będzie pierwszy czy ostatni.
Krzesełko y, uratowane z wielkich gabarytów przy super jednostce w Katowicach. Są tam przemili panowie portierzy, którzy nie robili mi problemów, żeby to wyciągnąć. Muszę im jakoś ładnie podziękować. Dziękuję wam, kochani. I co jeszcze? Aha, telewizor Samsung, około trzydzieści dwa cale. I teraz te moje skarby, książki, lampka oraz yy, no te krzesełka, yy, krzesełka, siedziska, nie wiem jak to nazwać. Ten czarne, malutkie. Wszystko na zdjęciach, więc zapraszam do oglądania. Pozdrawiam serdecznie. Może coś jeszcze znajdę, ponieważ jeszcze nawet nie zrobiłam pół terenu, a już jestem yy, na chwilę obecną załadowana po brzegi. Nie wiem, dzisiaj się chyba wszyscy remontują i sprzątają. Dla mnie lepiej. Pozdrawiam serdecznie. Nadal mamy wtorek, tym razem popołudnie. Wyszłam na spacer. Na tym śmietniczku na boku leżał zafoliowany Samsung, chyba trzydzieści dwa cale albo i większy. Zakładam, że jak jest zafoliowany i zadbany, może być sprawny. Sprawdzimy w domu. Nie mogę go donieść, bo jest za ciężki. Czekam, aż Andrzejek przyjdzie po niego. Super znalezisko. Dam znać, czy sprawny. Następna zdobycz po telewizorze. Yy, dwa stoliczki, krzesełka wsuwane jeden pod drugi, rozłożone, ale widać, że da się to zrobić. Lakierowany, czarny model. Bardzo fajny. Zabieram.